Cześć i czołem, kluski z rosołem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj <clears throat> gotować będzie Tharong. Od razu to mówię na samym początku, żebyście się nie martwili. A co przygotuje dzisiaj Tharong? Jedną z moich ulubionych potraw tu w Kambodży i bardzo, bardzo zdrową zupę z gorzkiego ogórka, czyli Marea Soup. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Gospodarzem dzisiejszego odcinka jest Tharong. Smacznego!
Go.
Dzisiaj Juny prezentuje potrawę, tak kochanie?
Don't go, Daddy.
Co będziesz gotowała?
I make a fish salad the
Okej, czyli sałatę robisz, sałatkę, tak? Ale to nie wbijaj, nie wbijaj. Co będziesz używała? Będziesz używała mięsko? Co jeszcze zrobisz? Powiedz mi, kochanie.
I make it the salad and my tomato.
Okej, sałatkę zrobisz tam z pomidorami, tak? A dodasz też ogórka trochę? <laughs> She's standing here and she said, take camera. <laughs> And she's speaking. Stanęła, powiedziała, żeby włączyć
So what is it you need?
I make 7 and 9 7 my unit.
kamerę i właśnie będzie prezentowała.
7 minutes?
Yes.
Okay, and what you making?
I make the salad tomato.
Salad tomato. That's great.
<laughs> Robi sałatkę z pomidorów 7-minutową. <laughs>
Hello. Hello everyone. It's too long not to see you. So today I'm making the soup.
Poczekaj, momencik, niech przejedzie. Dobra, pojechał.
Okay, so today we're making the marea soup. How to call it in English?
Bitter cucumber.
It's very bitter, but it's good for healthy.
To jest marea, czyli gorzki ogórek.
So we have marea.
Bardzo wytrawny.
Yeah. So we're making the soup today, yeah, like the healthy soup.
Gorzki.
We're making with the bacon and marea. Of course, it's the main course, main thing in the soup. We have this and this, and we have garlic to make the spices more intense, and the spring onion. We have a chicken, Knorr, yeah.
To jest... Tak, to szybciutko, żeby była jasność. Mięso, którego używamy do nadziewania później tego gorzkiego ogórka, powinno być tłuste. My używamy bekonu, świetnie się do tego nadaje. Będziemy potrzebowali szczypiorek.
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 Szczypiorek. Szczypiorek. Będziemy używali czosnku i to jest kostka rosołowa.
This one, you don't have to put it if you don't want to, but this is my taste, so I will put it. This is my menu.
Nie musicie tego używać, jeżeli wam to nie pasuje. Tharong używa, bo to jest przepis według
Yes, and fish sauce for sure, never.
<laughs>
Every dish is I need fish sauce.
sos rybny.
And salt and pepper for sure.
Pieprz i sól i olej.
Some oil. And I think it is a bit sugar too, yeah. But I will.
Odrobina cukru. My postaramy się zrobić bez, ale nie, generalnie jest cukier, także pod filmem będziecie mieli przepis, tam będzie wszystko.
Okay, let's go and see what we're doing all together, yeah?
Czyli gdzie gotujemy? We cooking here?
We're cooking inside because outside is too loud.
No właśnie, to idziemy do środka. Zabieram te wszystkie rzeczy i zapraszam do kuchni.
Let's go.
Zaczynamy od zagotowania wody.
For the starter, yeah, for the starter, you just need to boil the water for 1.5 liter, and you leave it.
Około 1,5 litra wody będziemy gotowali.
And then you making the ingredient, yeah, because <laughs> when you make before and you boil water, it's not no sense. So you boil the water first, and then you cut the.
Wstawiamy wodę, żeby się gotowała, zagotowała nam, a w międzyczasie będziemy przygotowywali nasze składniki.
Okay, so this we have water for the marea.
Tam Tharong nalała do miski wodę.
We put some salt.
To jest dość istotny element.
Yeah.
Woda i sól, do której będzie Tharong wrzucała za chwileczkę mareę, czyli ten gorzki ogórek.
Yeah.
Dlaczego? Zaraz się przekonamy.
We cut this both side out. Cut it in half. Make sure you have like this much, because the mid one won't fall down. This is I have longer, so it's okay.
Chodzi o to, żeby <clears throat> przeciąć mareę na takie odcinki, żebyśmy później byli w stanie upchnąć mięso.
But if you have bigger, you have cut it in
Tak, jeżeli jest większa marea, to tniemy na 3 kawałki. Chodzi o to, żeby w miarę łatwo, tak, żeby w miarę łatwo można było upchać później mięso, nadziać tą mareę mięsem, które będziemy za chwileczkę robili.
it has to be bigger than this, yeah? Your finger. Yeah? And then you take out the inside. I recommend you use this spoon.
<laughs> Tharong mówi, że ta łyżeczka <clears throat> konkretnie nadaje się bardzo dobrze do wydłubania ze środka tego, co tam było.
Ta-da!
<clears throat> Chodzi właśnie o to, żebyśmy mieli
And then put it to this.
puste warzywo, bo tutaj będziemy później wkładali mięso. Why we putting marea to the water?
With salt?
Yes?
Yes, to make the marea less bitter.
No właśnie. Woda z solą po to, żeby nasza marea była mniej gorzka, trochę mniej gorzka niż jest na początku, bo jest naprawdę bardzo, bardzo gorzkim warzywem.
You have no problem if you have the hole like this. Yeah? No problem. You have the hole like this. You can see there's the hole. It's not the problem. Yeah?
Okej.
You can leave it like this because anyway you put the pork, and then I will show you how to make the pork and not the pork going out.
Okej.
So
Tharong mówi, że nie ma problemu, jeżeli mamy tam dziurkę z drugiej strony, żebyśmy się nie martwili, że mięso będzie wychodziło.
we keep doing the same. We keep doing the same, yeah?
Okej. No to widzimy się za chwileczkę. Nasza marea już jest w wodzie z solą i tam powinna sobie poleżeć około 5 minut, tak żeby właśnie stracić na wytrawności.
So we have half kilo of bacon.
Pół kilograma bekonu.
Take out the skin.
Tharong oddziela skórę. Jeżeli macie mięso ze skórą, to też oddzielamy, ale ta skóra nam się przyda. Będziemy ją wykorzystywali zaraz. <clears throat> Tharong oddzieliła już skórę od mięsa i teraz delikatnie tą skórę nacina, a później wyląduje ona w tej wodzie po prostu, żeby nadać smak.
Make more taste.
Tak jest, żeby była nasza zupa bardziej smaczna.
This is the skin, yeah? You take out the skin from the meat, then we mince the meat.
Tak jest. No i właśnie, przechodzimy do...
You can mince by the chop, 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 chop the meat, but I think mince is much better.
Tharong mówi, że możecie, jeżeli chcecie, posiekać sobie nożem, proszę bardzo, oczywiście. Natomiast najlepiej jest zmielić.
The before.
Jeżeli macie maszynkę do mielenia mięsa, no to oczywiście użyjcie maszynki do mielenia. My nie mamy, w związku z tym po prostu będziemy tutaj używali blendera, ale generalnie chodzi o to, żeby zmielić mięso. No.
Oh, this knife is good now and sharp.
No dobrze, but so watch your fingers. Tharong mówi, że nóż jest bardzo ostry, to dobrze, ale watch your finger.
I like it.
<laughs> Uważaj na paluszki.
It's okay. This is, you put the, how to say no? The meat you should use like a pork neck or the bacon. It's the best with the fat.
Tak, tak jak mówiłem, tłuste mięso. My używamy bekonu, możecie użyć na przykład karkówki. Generalnie chodzi o to, żeby był tłuszcz. Tłuszcz będzie raz, że dawał smak, dwa, że będzie nam sklejał to mięso, ono nie będzie za suche.
Okay.
Teraz czosnek.
4 pieces.
Ale hałas, ale hałas. Oj, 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 oj.
What? What?
Noisy, noisy.
I'm sorry, but this is how we doing in Cambodia.
<laughs>
We like noisy.
Yeah.
4 pieces of the garlic. I forget to say.
4 ząbki, duże ząbki czosnku, jak widzicie. Jak macie mniejsze, no to troszkę więcej.
Yeah, the bigger one is also good. You can put 4 or 5 actually. It's just to make the meat.
Jak lubicie czosnek, możecie dać go więcej. Prosty temat.
Oh, sharp. I like it. <laughs> Okay, and put to the meat.
Całość wędruje do mięsa. Sól.
Salt. Oh, a lot.
Po khmersku sól to ambal.
Ambal.
Ambal, tak jest.
Yeah.
A pieprz to mrek.
Marek.
Mrek, mrek.
This is Kampot Marek. Yeah.
To jest pieprz.
Yeah, we bought it from Kampot, yeah? No?
Pieprz, nie. This is Ratanakiri pepper.
Yeah?
Pieprz akurat z Ratanakiri, ale bardzo, bardzo dobry.
More is better.
Świeżo żeśmy sobie też mielili.
Smell good. More. And a bit oil
Odrobinka oleju to również do tego, żeby nam się to mięso dobrze trzymało.
to put the meat together, and we blend it.
No i czas na blendowanie. Także będzie troszkę hałasu, odjadę z kamerą. Jeszcze ostatni element naszej układanki, czyli jak to się nazywa?
<laughs> For color, spring onion.
Nie, nie, how we call it? A nie, nie, po polsku.
It's szczypiorek.
Szczypiorek, tak?
Okay.
Jeszcze szczypiorek zawędruje do tego naszego miksu mięsnego. <laughs> Pomogę ci, pomogę. Tak wygląda nasze mięso po zmieleniu. Połączyły się po prostu wszystkie składniki, które tutaj Tharong umieściła. No i zaraz będziemy przechodzili do drugiego etapu.
And then can take out the.
Po wyjęciu marea z wody z solą staram się jeszcze opłukuję delikatnie, żeby ta sól tutaj nie została. No i będziemy nadziewali teraz.
So we have marea, we have pork, and we will put it to the. Ooh, it smells so good already. <laughs> I'm start to hungry.
<laughs> Tharong mówi, że pachnie już bardzo pysznie. No i właśnie, i Tharong robi się głodna, to dobrze, bo ja też.
And we have two pieces.
Tak jest, będziemy wykorzystywali również wykałaczki, ale to za momencik.
Okay. Put it all to the.
Nadziewamy teraz po prostu. Nadziewamy. Staramy się zrobić to w miarę dokładnie, czyli po prostu, żeby się
I'm sorry, I have to use my hand.
upchać tak dokładnie tyle, ile się da.
Like this. Nice. It's not, it doesn't have to be full, because when the meat, because the meat will cook, yeah?
Nie, Tharong mówi, że nie musi być pełno, to mięso troszkę urośnie w trakcie gotowania. I teraz, proszę bardzo, Tharong nadziewa wykałaczką. What for we doing this?
Pork not to go out a lot.
Żeby nie wypadło w trakcie gotowania nam mięso po prostu z tego.
Yeah, we keep doing it.
Nasza marea okazała się być dość <laughs> nieduża i zostało nam sporo tego zmielonego mięsa, ale to w żadnym wypadku się nie zmarnuje.
Oh, hot, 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 hot.
Tam już się woda ładnie gotuje.
It's hot.
Tharong teraz doda tą kostkę rosołową do tego wrzątku. A z tego mięsa, które zostało, zrobi takie kuleczki po prostu i które też sobie wylądują tutaj i które z jednej strony dadzą smaku samej zupie, a z drugiej strony po prostu będzie można je zjeść razem z zupą. Ale najpierw ląduje na aktorzy pierwszoplanowi najpierw do naszego wywaru.
Nasi gold. What is it?
Naszego ours. Like our soup, for example.
Our soup.
Nasza zupa.
Supa.
Zupa.
Supa is soup.
Jest. Zupa. Dobra zupa.
Lupa ku.
<laughs> Ej! Tharong ćkut. Tharong sobie tutaj rymy uskutecznia, nieeleganckie. No dobra, to tak, dłużyzna, dłużyzna. No to robimy te kuleczki i wrzucamy je do... Kolejnym krokiem jest dodanie sosu rybnego. Ile tego sosu rybnego idzie? How many spoons?
1.5.
1,5 łyżki stołowej sosu rybnego.
1/4 of sugar.
No i cukier, to właśnie, to jest to.
Normally I will use 1 spoon, yeah?
Tharong mówi, że normalnie dodałaby jedną łyżkę cukru, teraz dała mniej. To też zróbcie pod swój smak. Ja staram się unikać cukru, no ale tu się nie udało uniknąć.
Bit of salt.
Troszeczkę soli. I co? I przykrywamy?
Yeah.
Przykrywamy i zostawiamy do gotowania. Jak długo?
25 minutes.
25 minut. Tak Tharong twierdzi. No to widzimy się za jakiś czas przy naszym garze.
Wow.
Minęło już około 25 minut. Tharong będzie próbowała zupę. Is it bitter?
Piękna.
Piękna? Pyszna!
Pyszna.
Ty jesteś piękna, a zupa jest pyszna. Is it bitter?
It is.
Dobrze.
Tick
Tik, tik. O. Tharong mówi, że tylko troszkę jest wytrawna zupka, ale...
When you take out this, like smoothie, then it's already.
Po tym można poznać, że marea już jest gotowa, że łatwo wychodzi wykałaczka. Jeśli wykałaczki wychodzą nie stawiając większego oporu, to znaczy, że już zupa jest w gotowości. No to genialnie. So we can eat soon?
Of course we can eat.
Jeszcze szczypiorek.
Porek.
Tak jest, szczypiorek. Szczypiorek i to w azjatyckim stylu, takie duże kawałki szczypiorku do zupy. No i koniec. I zaraz będziemy jedli.
Yummy.
Juny postanowiła, podobnie jak ja, zjeść zupę i idzie tutaj, niesie, woła już z daleka, że mam nagrać ją. Super, tu jest moja, już czeka. Tu jest Juny zupka. To co? Jemy? Czekaj, dam ci krzesełko, poczekaj. O, proszę. No dobra, to jest czas na degustację. Degustować będzie zarówno Juny, jak i ja. Junku, spróbuj i powiedz, czy dobre.
You want to try? Mommy help you.
I think so.
Slowly.
Próbuję na razie samą zupę.
Soup.
Wytrawne, gorzkie, dobre.
Yummy.
Yes.
Show daddy how yummy.
<laughs> Dobre? To nic, kochanie, to nic, nie przejmuj się.
It's okay, it's okay. It's okay.
<laughs> Dobra zupka? O, dobra, wytrawna. No dobra, to teraz spróbujmy jeszcze kawałek gorzkiego ogórka.
Chciałem z mięsiwem. O, dobra. Nie chcesz wyjść? Trudno, zjem cię na raty.
Oh, Daddy, can you say like this? Hmm?
<laughs> Gwiazda. No to super. Jeżeli Juny smakuje, to już bardzo dużo znaczy. Fajnie, że ona ma takie smaki po mnie i lubi takie rzeczy. Wytrawne, kwaśne. Pyszne. Kochanie, bardzo dobre. Pycha. Jest naprawdę rewelacja. To jest jedna z moich ulubionych zup tutaj. Jest bardzo zdrowa, bo marea jest jednym z najlepszych lekarstw naturalnych na obniżenie ciśnienia. <laughs> Pożegnamy. <laughs> Juny pokazuje, że ją kotek drapnął. No tak, kotek drapnął, ale to jest moment, w którym będziemy się żegnali. Juny, zrobisz papa ze mną?
Papa.
Papa. Dobra, dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcinek i zapraszamy serdecznie na kolejny, z kolejną potrawą. Chyba już wiem, co będzie następnym razem, tak mi się wydaje. Smacznego, miłego dnia i do zobaczenia. Hej!